Witaj w sezonie Grand Prix. Speedway to sport, gdzie obok umiejętności liczą się taktyka i strategia. I taka sama jest ta gra. Jeśli chcesz wygrywać, zapamiętaj cztery złote zasady. Tory nie są takie same. Dłuższy tor to dłuższe proste i mniejsze znaczenie wiraży. Powinieneś odpowiednio dostosować swój motocykl. Żeby znaleźć optymalne ustawienie, wypróbuj tor na treningu przed zawodami. Przyczepność przekłada się bezpośrednio na prędkość. Szukaj ścieżek o zwiększonej przyczepności na wirażach i pamiętaj, że nawierzchnia ulega zmianom podczas zawodów. Części motocykla to główny element Twojej strategii. Monitoruj ich stan, naprawiaj lub wymieniaj w razie potrzeby. Zużyte części negatywnie wpływają na wydajność motocykla, mogą utrudniać jazdę i prowadzić do gorszych wyników. Silnik jest sercem Twojego motocykla. Możesz podkręcić jego obroty za cenę szybszego zużywania się silnika i zwiększonego ryzyka defektu. Dobrym pomysłem może być zachowanie najwyższej wydajności na najważniejsze dla Ciebie biegi. Podsumowując, kluczem do zwycięstwa są tory, przyczepność, części i silnik. I jeszcze jedno. Instrukcja online. Możesz w niej znaleźć wszystkie niezbędne informacje. Powodzenia i trzymaj gaz!
Zawody. Zobaczmy, jak dziś będą walczyć zawodnicy na torze.
Siemaneczko, z KRTSE z kolejnym odcinku z gry FIM Speedway Grand Prix piętnaście. Zapraszam do oglądania.
W czerwonym kasku Krzysztof Kasprzak, w niebieskim Jarosl̥aw Hampel. Biały kask to Nils Christian Iversen, a żółty Matej Żagan. Wystartowali. Niebezpieczna sytuacja. Równy start całej czwórki. Niebezpieczna sytuacja. Matej Żagan, Nils Christian Iversen wysuwa się na prowadzenie. Krzysztof Kasprzak wyprzedzony. Nils Christian Iversen na prowadzeniu. Matej Żagan na końcu. Matej Żagan wyprzedza rywala. Na prowadzeniu Nils, Nils Christian Iversen dał się wyprzedzić rywalom. Chwila mrożąca krew w żyłach. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Jarosl̥aw Hampel na prowadzeniu. Wejście w ostatni łuk.
Matej Jarosl̥aw Hampel wjeżdża na metę. Wspaniałe widowisko. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. Od wewnętrznej stoją Andreas Jonsson, Niki Pedersen, Jarosl̥aw Hampel i najbliżej bandy Tai Woffinden. Ruszyli! To się mogło źle skończyć. Równy start cały Tai Woffinden jest wykluczony. Jarosl̥aw Hampel ostatni. Ciasno. Jarosl̥aw Hampel na końcu stawki. To się mogło źle skończyć. Łokieć Andreas Jonsson dał się wyprzedzić rywalom. Niebezpieczna sytuacja. Chwila Niki Pedersen wysuwa się na prowadzenie. Niki Pedersen na prowadzeniu. Andreas Jonsson traci pozycję. Wejście w ostatni łuk. Jarosl̥aw Hampel wygrywa. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. Od wewnętrznej stoją Maciej Janowski, Troy Batchelor, Dzika Karta i najbliżej bandy Jarosl̥aw Hampel. Wystartowali. Maciej Janowski jest wykluczony. Troy Batchelor na prowadzeniu. Jarosl̥aw Hampel ostatni. Niebezpieczna sytuacja. To się mogło źle skończyć. Łokieć w łokieć. Jarosl̥aw Hampel na końcu dzika karta. Dał się wyprzedzić rywalom. Pierwszy Troy Batchelor. Tuż za nim Jarosl̥aw Hampel. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Troy Batchelor na prowadzeniu. Wejście w ostatni łuk. Jarosl̥aw Hampel jest wykluczony. Kolejność na mecz. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów.
W czerwonym kasku Jarosl̥aw Hampel, w niebieskim Jason Doyle. Biały kask to Greg Hancock, a żółty Chris Harris. Taśma w górę. Łokieć w łokieć. Równy start całej czwórki. Jarosl̥aw Hampel na prowadzeniu. Jarosl̥aw Hampel wysuwa się na prowadzenie. Greg Hancock wyprzedza. Łokieć w łokieć. Na prowadzeniu Jarosl̥aw Hampel. Greg Hancock wysuwa się na prowadzenie. Chris Harris wyprzedza. Chris Jarosl̥aw Hampel jest wykluczony. Kolejność na mecie. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. Od wewnętrznej stoją Thomas Jonasson, Jarosl̥aw Hampel, Mikael Jepsen Jensen i najbliżej bandy Chris Holder. Poszli! Łokieć w łokieć. Chris Holder został na starcie. Thomas Thomas Jonasson wysuwa się na prowadzenie. Mikael Jepsen Jensen traci pozycję. Niebezpieczna sytuacja. Thomas Jonasson na prowadzeniu. Chris Holder. Thomas Jonasson traci pozycję. Pierwszy Jarosl̥aw Hampel. Mikael Jepsen Jensen wyprzedza. Łokieć w łokieć. Chwila mrożąca. Mikael Jepsen Jensen wysuwa się na prowadzenie. Na prowadzeniu Mikael Jepsen Jensen. Chris Holder spada na ostatnie miejsce. Wejście w ostatni łuk. Mikael Jepsen Jensen. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. W czerwonym kasku Tai Woffinden. W niebieskim Jarosl̥aw Hampel. Biały kask to Niki Pedersen, a żółty Maciej Janowski. Poszli! Niebezpieczna sytuacja. Równy start całej czwórki. Niki Pedersen, Maciej Janowski zostaje wykluczony. Maciej Janowski nie wystąpi w wewnętrznej stoją Tai Woffinden, Jarosl̥aw Hampel, Niki Pedersen.
Ruszyli! Łokieć w łokieć. Fenomenalny start Nickiego Pedersena. Nicki Pedersen na prowadzeniu. Tai Woffinden ostatni. Nicki Pedersen na prowadzeniu. Tai Woffinden na końcu stawki. Na prowadzeniu Nicki Pedersen. Nicki Pedersen wyprzedzony. Łokieć w łokieć. Nicki Pedersen wysuwa się na prowadzenie. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Na prowadzeniu Nicki Pedersen. Niebezpieczna sytuacja. Wejście w ostatni łuk. Jarosl̥aw Hampel wygrywa. To był fascynujący wyścig o najwyższą stawkę, który zadecyduje o miejscach na podium. Od wewnętrznej stoją Nicki Pedersen, Niels Christian Iversen, Greg Hancock i najbliżej bandy Jarosl̥aw Hampel. Taśma w górę! Łokieć w łokieć. Równy start całej czwórki. Nicki Pedersen na prowadzeniu. Łokieć w łokieć. Greg Nicki Pedersen wysuwa się na prowadzenie. To się mogło źle skończyć. Nicki Pedersen dał się wyprzedzić rywalom. Greg Hancock na końcu stawki. Na prowadzeniu Jarosl̥aw Hampel, a za nim Nicki Pedersen. Traci pozycję. Sytuacja zmienia się diametralnie. Nicki Pedersen dał się wyprzedzić rywalom. Na prowadzeniu Jarosl̥aw Hampel. To się mogło źle skończyć. Wejście w ostatni łuk. Nicki Pedersen wyprzedzony. Jarosl̥aw Hampel wygrywa. Wspaniałe widowisko. Zwycięzcą dzisiejszej rundy Grand Prix jest
No i do następnego odcinka. Cześć!